W dzisiejszym odcinku będziemy testować najgorszy jednogwiazdkowy hotel z Google Maps. Dojechaliśmy, ale to wygląda. Ej,
Mówiłeś, że jest jakiś hotel, ale taki wielki!
stary, ogólnie to jest hotel jednogwiazdkowy. On ma tylko jedną gwiazdkę.
Jednogwiazdkowe? Stary, jednogwiazdkowe hotele mają takie kolumny?
Ja nie wiem, ale to tak potężnie wygląda. Ej, ale jedna rzecz mi w tym miejscu nie pasuje. Czemu tu jest tyle śmieci wszędzie dookoła?
No właśnie, stary, chciałem powiedzieć, że to nie jest opuszczone miejsce przypadkiem?
Ale ma w sumie tylko jedną gwiazdkę, więc może po prostu, wiesz, nie dbają o to. Nie wiem, dobra, chodźmy do środka, zobaczymy.
No dobra, no to...
Chłopaki, ja ogólnie dzwoniłem do gościa od tego hotelu, żeby się upewnić, że to jest legitne. I on powiedział, że normalnie jest tutaj recepcjonista, jest normalnie jakiś tam lokaj, kamerdyner, coś takiego. Nie wiem, patrz, jak to wygląda.
Śniadania są?
Są śniadania, no.
Wliczone?
Wszystko jest, tak.
Jest wliczone w nocleg?
Znaczy trzeba dokupić za 5 dych.
Widzowie, siema. Ogólnie wbijałem do tego hotelu i ja nie mam pojęcia, czego się spodziewać. Igor zadzwonił, <laughs> mówi, że jest jakiś hotel.
Stary.
Wzięliśmy jeszcze Oskara i to jest wejście do hotelu, gdzie ktoś ma niby być.
Nawet...
Testujemy hotel jednogwiazdkowy. Ocena tego hotelu? No jedna gwiazdka.
Jedna gwiazdka w skali jednej gwiazdki.
Ej, ale może w środku, wiecie, będzie na 5 gwiazdek, nie?
Nie, w skali 5, no.
Może tylko z zewnątrz jest na jedną.
O! Nie oceniaj książki po okładce.
Właśnie, dokładnie.
Może będą mieli drinki.
O, darmowe. Dobra.
Jas!
Yes!
Widzowie, wchodzimy do hotelu, proszę państwa, prawie się już zabiłem, bo te cegły tak się trzymają.
Ej, to jest w ogóle recepcja. I są cukierki nawet w automacie. Co jest?
Co jest? Co? Jaki szczur? Kto to jest?
Dzień dobry, dzień dobry panowie.
Dzień dobry.
Wow.
Panowie, rezerwacje panowie mają, tak?
Mamy, no tak.
Dobrze, dobrze. Panowie pierwszy raz u nas?
Pierwszy raz, tak, tak.
Czemu to jest taki syf?
Rozgardiasz tu jest.
To budynek został oddany w XIX wieku do użytku. Hrabia Anastazy Monte Cristo.
A,
A.
Ja też o nim słyszałem.
słyszałem o tym gościu. Tak, okej.
Tak, mój pradziad.
Czyli dlatego tu.
Nie żartuję, panowie, w zeszłym roku oddaliśmy.
A, czyli to jest nowy budynek w ogóle.
Tak, kilka miesięcy, kilka miesięcy.
Okej, a czy tutaj te śmieci jakby na podłodze, czy coś takiego, to jest taki design, czy...
Nie, wie pan co, bo pani Irenka miała wczoraj taki... Irenka miała wypadek podczas sprzątania i szukamy nowej sprzątaczki, ale to od wczoraj tylko nie było zamiatane.
A, okej. Dobra.
Bo widzę walizkę, to jacyś gości już są, tak? W hotelu? Czy pierwsi jesteśmy?
Tak. I próbujemy właśnie gości znaleźć, bo zostawili walizkę i tak, nie możemy ich namierzyć.
A, czy nie jesteś...
Nie wiemy, czy są w hotelu jeszcze, czy nie, ale...
A, ale...
No dobrze, to my poprosimy ten jeden pokój tam na 3 osoby, no.
Dobrze, dobrze, dobrze. Zaraz pan Ryszard państwa zaprowadzi. Tutaj tylko państwa, tak, pan Ryszard.
Pan Ryszard, okej.
Gdzieś mamy poczekać? Jakieś informacje?
I tak, ja zaraz państwa spokojnie tutaj widzę, że państwo opłacili już, to zaraz spokojnie.
Ty coś za to płaciłeś? To my już na górę pójdziemy.
Nie, panowie, spokojnie, panowie. Zaraz tutaj zostaną państwo odprowadzeni. Rysiek! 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 Chodź!
Tam nikogo nie ma.
Co? Ej.
On się schował pod biurko?
Nie wiem.
Ej, całkiem przyjemny gościu, nie?
Ale spoko gościu, to nie taki trochę...
To jest mega dobre ogólnie, że jesteśmy w hotelu.
Hotelu?
Dzień dobry.
O, ej, to jest ten Rysiek.
I są tu ludzie? To jest ten sam typ chyba.
Pan Ryszard, tak? Ryszard?
Owszem.
Okej, no dobrze, dobrze.
Czy panowie mają bagaże?
Nie mamy, nie mamy.
Czy pan ma tu brata, może?
Proszę pana! Przed chwilą na ladzie był identyczny pan do pana, halo! Ej, ja nie chcę z nim iść do takich lochów. Powaliło was?
Ej, to jest troszeczkę creepy, to prawda.
Panie Ryszardzie, a możemy się rozejrzeć szybko?
Panowie, nie ma czasu, czekają na panów.
Pan?
Ktoś co? Kto na nas czeka?
Ktoś na nas czeka? I chłopaki, to jest ta sama osoba, co za ladą?
Tak, tak, to jest dokładnie to samo.
No właśnie, stary, albo jakiś brat bliźniak.
Dobra.
Panowie!
Igor, idź, ja zaraz przyjdę z Oskarem.
Dobra, chłopaki, ja...
Idź, idź. W tej chwili na filmie załączony jest obrazek z tym klubem. To jest dosłownie były klub X, przerobiony teraz na hotel i jest otwarty 24 godziny i tak mówi Google Maps, nie?
Za jedną gwiazdkę mają.
A, nie za złotówkę, nie tym nie, ale już chciałeś to powiedzieć.
Nie, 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 za jedną gwiazdkę. Tak.
Tak? Dobra, chodźmy na górę. Idziemy, idziemy.
Bardzo ładny pokój w ogóle, bo ja już ten... Chłopaki, ten pokój jest straszny. To pan już może prowadzić.
Odebrałeś klucze?
Podoba się panu?
Tak, tak, bardzo ładny jest.
Ja miałem w chacie coś zrobić, wiesz?
Nie winduj się, Oskar, teraz nie możesz się windować.
A ja też z tobą miałem jechać.
Nie, tak, nie, nie.
Panowie!
Jesteście...
Panowie!
Już idziemy.
Pokój Premium Economy dla panów.
Economy? Miał być Premium Pro, stary, ja nie mogę tutaj dzisiaj zostać,
Premium Economy.
Oskar, wchodzisz tam pierwszy, pakuj się.
muszę wracać. Nie!
Już wchodzimy, już wchodzimy.
Pokój? A czy jest opcja włączenia światła na przykład tutaj?
Co to jest?
To jest niestety nie, proszę pana, jest już cisza nocna i światła są wyłączane zdalnie.
Gościu, ty lecisz sobie w kulki, przecież tu się nawet... Gdzie my mamy się położyć?
Jest umywalka, tutaj są jakieś szafki do pochowania rzeczy. Proszę za mną, pokażę panom toaletę. Panowie, prysznice i toalety są tutaj.
Chwila, moment. W tym pokoju, jak się wchodzi, normalnie widać dziurę do klopa. Proszę pana, tam jest dziura przez górę do łazienki, do...
Gdzie? Nie, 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 proszę pana, to jest tutaj taki schowek na bagaże. Tam jest oczywiście sufit, tam jest wszystko oddzielone.
Co?
Proszę pana, zażalenia wszelkie proszę kierować na naszą stronę internetową. Funkcjonuje świetnie.
Jak ten hotel, tak?
Nie mam problemu, już odpalam.
Natomiast nie mieliśmy jeszcze żadnego zażalenia od gości.
Stary, bo nie było żadnych gości.
Czemu jesteśmy w jakimś opuszczonej ruderze? To jest rudera. Tego się nie da nazwać hotelem.
Stary, ja bym nawet jednej gwiazdki temu nie dał, nie?
Stary, jedna gwiazdka to jest zdecydowanie za dużo. Widzowie, patrzcie na to. Jak mi się coś takiego załatwić? To co, sikać na to i to będzie parowało, czy co?
Stary, w jedną...
Ja mam pomysł. Zrobimy tak, że poczekamy do nocy, albo może nie do nocy. Poczekajmy, aż po prostu on zniknie i pójdziemy na zwiat i obczajmy cały ten hotel, jak on wygląda od środka.
Panowie, już tak?
Można panu tutaj pomóc jakoś, czy coś?
Nie, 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 tam po prostu wypadło coś z szafy.
A. No to pan co, my się już tutaj rozgościmy. Dziękuję bardzo za tutaj oprowadzenie nas. I jak coś, to będziemy do pana tam schodzili na dół, tak? Dobra, no to dziękuję, to dziękuję.
Dobrze, dobrze.
Elo, elo.
Chłopaki, robimy tak. Czekamy chwilę, aż on sobie tam ogarnie się, wyjmie te rzeczy z szafy, czy cokolwiek on robi i idziemy na zwiat tego hotelu.
Tu jest tak fatalnie. Nie wiem, w jaki sposób Igor tu zasnął. Oskar poszedł na zwiady. Igor! Igor! Igor!
Co się stało? A, dobra. Sorry, sorry. Ej, gdzie jest Oskar?
Oskar! Oskar!
Gdzie jest Oskar?
Oskar poszedł na zwiady. Oskar! O, jesteś.
Nie ma gościa u góry w ogóle.
Tak, dobra, to co?
Chyba jest czysto.
Idziemy na urbex całego miejsca.
Gdzie są ludzie?
Wiesz, co jest lepsze? Gdzie jest pani Irenka? Jakim cudem pani Irenka tutaj sprzątała wczoraj? Patrz, jak to wygląda.
Nie, ogólnie chłopaki, nie możliwe. Słyszeliście to?
Jakiś krzyk był.
Może ten gościu sobie coś ubzdurał, że ten hotel nadal działa, bo się nie może pogodzić ze stratą, czy coś takiego.
Albo to jest opuszczony klub i on po prostu charge'uje ludzi i mówi, że to jest hotel. I tak zarabia siano.
Ale ja nic nie zapłaciłem. Ja nic nie zapłaciłem.
Jak znalazłeś to miejsce?
Na Google Maps.
Właśnie, to prawda.
Czy ktoś cię polecił ci, zwabił cię tutaj?
Nie, nie. Ja to sam znalazłem. Po prostu wpisałem najgorszy hotel w okolicy.
Na dole jest mega powalone miejsce. Wygląda tam, jakby trzymali więźniów ogólnie, a nie?
Chodźmy na dół, nie?
Dobra, idziemy na dół, idziemy na dół. Ej, a tutaj co jest? Stary, jakiś...
To jest tu!
To jest ta cela?
To jest to!
To jest ta cela, patrz.
Tu jest cela.
Ale...
I to jest autentycznie cela, nie?
Jest otwarta. Jest normalnie otwarta.
Ostrożnie, żeby się nie zawaliło coś, nie?
Ej, patrz na to, wejdź tam, wejdź tam.
Co ty dajesz?
Patrz, to jest rytuałów.
Chłopaki, to jest miejsce, w którym nas to ewidentnie powinno być.
Nie powinno to być na maksa. Ej, a co jak on tutaj więzi swoich gości? Nice!
Ja bym ogólnie po tym miejscu już w ogóle nie chodził, tylko jak najszybciej stąd spadał.
Co jest? Ktoś tutaj był.
Dobra, to jest moment, kiedy stąd wychodzimy. To są buty.
Poczekaj. To jest z krwi?
Ej, idziemy stąd w tej chwili. Mówię totalnie poważnie.
Nie możemy stąd iść. A co jak tutaj kogoś...
Stary, nie, właśnie nie chcesz...
Wiesz, co jak ktoś tutaj został i teraz tam na przykład leży tam?
To akurat prawda, jeżeli znaleźliśmy coś takiego, to powinniśmy dzwonić na policję od razu.
Nie możemy, stary, właśnie.
Chociaż na policję zadzwonić, albo na straż miejską.
Ale to co, zaraz się zadzwonimy, że buty, widzimy ślady butów.
No nie tak!
Może ktoś w dżem wdepnął, stary.
Dobra, musimy tam pójść.
No to jestem zaraz za tobą. Co?
To jest kolejny ślad krwi.
Co jest?
Brązowy, nie?
To jest moment, kiedy ja dzwonię na policję. Jest tu zasięg?
Nie, stary, to nie jest jeszcze powód, a dwa, że nie na policję, na straż miejską, nie?
No, dobra, ale serio, wejdź na tą wieżę, ja jestem tak ciekawy, co tam jest. Chłopaki, musimy tam wejść, musimy tam wejść, musimy.
Ja nie idę. Nie, ja będę... O! Ja będę obstawiał czaty i patrzył, czy ten gość nie idzie, dobra? Lećcie.
Oskar, co ty na to? Musimy. We dwójkę jesteśmy tutaj sami w tym.
Obstawiasz kebaba?
Ale w ogóle, poczekaj, poczekaj, ja to pokażę widzom. Oni nie widzą, co tu się dzieje.
Właśnie.
Tu jest wszędzie woda, to jest, widzowie, woda, patrzcie na to. I tu jest tej wody po kolano i trzeba wejść po skrzynce na drabinę. Mocna konstrukcja, dobra.
Ale ktoś to przygotował wcześniej.
Ej, co?
Ja nie chcę nic mówić, stary, ale na drabinie dalej są, stary, ślady.
Widzisz coś tam? Stary, tu jest... Stary, ja tego dotknąłem! To jest...
To jest wszystko polane w krwi! Stary, ja to mam na ręce!
To jest mega świeże.
Ja to mam na ręce wszystko! Mam czyjąś krew na ręce, stary! A czy... O kurde! Co to jest?
Dobra, dobra, teraz naprawdę trzeba dzwonić, stary.
Tutaj ktoś umarł?
Stary.
Co tu się dzieje? I są ślady też tej krwi? Dobra, dzwoń na policję, stary. To jest dzwoń na policję, serio.
Stary, ja nie mam tu zasięgu.
Dzwoń na policję, dzwoń na policję.
Dobra, a co jest, co jest?
Znaleźliśmy ciało. Ej, dobra, widzowie, nie wiem, co się dzieje, mam krew na rękach. Znaleźliśmy w ogóle zwłoki na podłodze. Dobra, idziemy stąd, uciekamy stąd, uciekamy stąd.
Oskar, jak ty się trzymasz w ogóle?
Stary, gdzie on jest? Gdzie jest ta policja?
Chłopaki, ja nie wiem, czy ja w ogóle mogę to na YouTubie pokazać, co my zobaczyliśmy.
Nie ma.
Dobra, chyba są, chyba są.
Co wy tu robicie?
Nie no, to jest pan!
Jak to no? Przecież to jest ten sam typ.
Posterunkowy Bazylii, tropiciel.
Panie Ryszard, przecież pan Ryszard był.
Jaki Ryszard?
I pan recepcjonista, przecież to...
Jaki Ryszard? Co wy tu robicie?
Przyszliśmy, bo tu jest hotel.
10:58. Co wy tu robicie?
Dobra, już,
Ej, spokojnie, spokojnie,
Ej, spokojnie.
dobra.
spokojnie. My pana wezwaliśmy dlatego, że znaleźliśmy tam ciało. Znaleźliśmy obrysowane ciało.
Ręce, ręce chcę widzieć twoje!
Ja mam ręce we krwi, bo znaleźliśmy ciało.
Wow.
Dobra, pod ścianę, pod ścianę, już!
Co jest?
To jest jakaś ustawka, to jest jakaś ustawka.
W sensie...
Potrzebuję wsparcia.
Tam jest
Proszę pana,
Co jest?
ciało.
tam na górze są zwłoki i ślady krwi. Nie mamy pojęcia, co tu jesteśmy. Tam był jakiś kamerdyner.
Ręce twoje. Dobrze, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Jak tu przyszliście? Co tu robicie w ogóle?
Przyjechaliśmy samochodami, jak pan widział.
Przecież pan nas do pokoju prowadził.
Do pokoju.
No jak hotelowego?
Synku, uspokój się, bo widzę, że zaraz ci testa w ogóle.
Stary, z tym trzeba
O
My już nic nie mówimy.
uważać.
nie, ja nie chcę, nie chcę.
Dobra, niech pan to idzie zobaczyć.
Wyjazd stąd, wypierdać w podskokach.
Dobra.
Dobra.
Koledzy nie przyjechali. 10:43.
Tak, dziękujemy.
Dobra.
Już nie ma.
To jest jednak...
Wyjazd!
Oskar, było blisko, aby ci zrobił test narkotykowy.
Jezu, stary, tylko nie to.
Co się wydarzyło?
To był ten sam gość.
To był ten sam gościu!
To był ten sam gość. To są albo jakieś jaja, ale był niebezpieczny i miał broń.
On jeszcze jakieś kody gadał przez tą mikrofalówkę, tą krótkofalówkę. Dobra widzowie, nie byliśmy na to przygotowani, na taki obrót sytuacji, a więc wracamy tutaj następnym razem, bierzemy sprzęt i zostajemy tutaj na 24 godziny i badamy całą tą sytuację. Do zobaczenia w następnym odcinku, elo.